Na początek wyjaśnię Ci, jak wyznaczyć argumenty, które będą spełniały taki warunek. Zapiszmy go tutaj i opuśćmy wartość bezwzględną, budując taką podwójną nierówność. Pamiętajmy o tym, że jeżeli znak nierówności w nierównościach z wartością bezwzględną jest skierowany właśnie w tą stronę, w lewo, to zawsze otrzymujemy taki podwójny przypadek, podwójną nierówność, gdzie z prawej strony mamy trójkę, a z lewej strony mamy minus trójkę. Gdyby ten znak był odwrócony w drugą stronę, to wtedy mielibyśmy sumę przypadków. Może tak na wszelki wypadek pokażę, jakby to wyglądało. O, po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymalibyśmy coś takiego lub coś takiego. Widzisz, takie dwa przypadki. Dobra, wróćmy do naszego konkretnego przypadku. Już widzimy, że argumenty znajdują się w zakresie liczb od minus trójki do trójki. I zgodnie z poleceniem mają to być liczby całkowite. Więc tutaj wpisujesz do tabelki minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy. To są wszystkie x-y, wszystkie liczby całkowite, które spełniają tą nierówność, które moglibyśmy wstawić w miejsce x do tej nierówności. Teraz policzymy wartości funkcji i w tym celu zapiszemy sobie wzór z przykładu. Funkcja jest określona takim wzorem. Zobacz, nie jest to trudne. Do wzoru funkcji w miejsce x podstawiamy minus trójkę. Otrzymujemy wartość bezwzględną z minus sześciu. To jest sześć. Tutaj wpisujemy szóstkę. Jeżeli wstawimy w miejsce x liczbę dwa, to pod wartością bezwzględną tutaj otrzymalibyśmy działanie dwa razy minus dwa to jest minus cztery i wartość bezwzględna z minus czwórki to cztery. Następnie dwa razy minus jeden to jest minus dwa, wartość bezwzględna z minus dwa to dwa. Później mielibyśmy zero, dwa, cztery oraz sześć. Zwróć uwagę, że tutaj mamy w tej tabelce taką pewną symetrię względem punktu zero, zero, niż wartości rozkładają się identycznie. I tak samo argumenty. Identycznie, symetrycznie, więc narysujmy sobie oś y, oś x-ów, tak żeby nam się zmieściły x-y od minus trójki do trójki. Ustalamy jednostkę. Jedna krateczka to jest jedna jednostka.
No i zaznaczymy teraz w układzie współrzędnych pierwszy punkt minus trzy, minus trzy, sześć. Na x minus trzy, na y sześć. trzy, sześć. O, w tym miejscu. Następnie punkt o współrzędnych minus dwa, cztery, to jest tutaj, minus jeden, dwa, to jest tutaj, zero, zero jest tutaj, jeden, dwa tu, dwa, cztery tu i trzy, sześć tutaj. No i rysujemy wykres przez te punkty. O, taki wykresik próbujemy narysować. Jedno ramię i drugie ramię. Podpisujemy funkcję. Tu jeszcze dopiszę, że to jest oś Y. O, tutaj zaznaczę, że tym kolorkiem narysowaliśmy funkcję. No i to prawie wszystko, bo teraz chcemy jeszcze zapisać wzór funkcji bez użycia symbolu wartości bezwzględnej. Tutaj możemy skorzystać z definicji wartości bezwzględnej. Może przypomnę ją. Otóż jeżeli opuszczamy wartość bezwzględną, to mamy dwa przypadki. Albo po opuszczeniu wartości bezwzględnej nie zmieniamy znaku, albo zmieniamy znak na przeciwny. Nie zmieniamy znaku w przypadku, gdy to, co jest pod wartością bezwzględną, jest nieujemne, czyli większe bądź równe zero. Natomiast zmieniamy znak na przeciwny wtedy, gdy to, co jest pod wartością bezwzględną, jest ujemne. O. No i patrząc na tą definicję, możemy zapisać, że funkcja f od x przyjmuje dwie wartości, jedna bez zmiany znaku, druga ze zmianą znaku. Zmianę znaku otrzymamy wtedy, gdy argumenty bez zmiany znaku, tak? Argumenty będą um, liczbami większymi bądź równymi zero. Natomiast um, zmianę znaku otrzymujemy wtedy, gdy argumentu będą, ar, argumenty będą liczbami ujemnymi. No i to tyle w tej części rozwiązania.